Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym tutaj na tym spotkaniu przywitać nowe osoby, które w klubie będą w trzeciej edycji. Żartuję, cześć Wam. Trochę więcej energii muszę wykrzesać z siebie. Jakieś resztki jej jeszcze posiadam. Poczekam chwilę, zanim Facebook da Wam znać, że coś się tutaj dzieje na fanpage'u. Wskakuję dosłownie na chwilę, bo będę musiała jechać po syna do szkoły, ale tak z 15-20 minut myślę, że mamy. I słuchajcie, mamy do przywitania dosyć sporo osób i co? I zaczynamy chyba. A przy okazji to powiem Wam, że zaraz tutaj tylko sobie odpalę komentarze. Jak tylko do Was wrócę <laughs> i odpalę sobie komentarze. Znikają mi komentarze zawsze, jak zaczynam i dopiero muszę coś tutaj kliknąć i dopiero jestem. Dobra, cześć, cześć Sylwia, cześć Alicja. Dobra, słuchajcie, witajcie. Alicja, jesteś na liście i będę Cię dzisiaj też witać. Szybkie przywitanie osób w klubie w trzeciej edycji. Tam są osoby, które witałam ostatnio. Tu mam, zaraz wam pokażę, na papierach oczywiście scrapbookingowych. Poczekaj, bo tutaj Mariola mi zeszła. Tak mniej więcej to wygląda. Tyle osób będziemy sobie tutaj zaraz witać. Zgodnie z kolejnością dołączania, a wy jeżeli macie jakiekolwiek pytania, czy o klub, czy nie o klub, to śmiało piszcie w komentarzu. Ja postaram się też w międzyczasie was trochę zagadać <laughs> i sobie troszeczkę pogadać. No, miałam być trochę wcześniej, ale wyła syrena u nas <laughs> na mieszkaniu w postaci mojego dwulatka, więc ciężko było wyjść na żywo, bo byście mnie nic nie słyszały. Nie słyszeli, bo może też są tu faceci. Dobra, słuchajcie, lecimy. Standardowo, tak jak ostatnio, osoby na niebieskich paseczkach to są osoby, które kontynuują bycie w klubie, a osoby na różowych paseczkach to są osoby, które dołączają do klubu. Nawet powiem Wam, że nie wiem, której grupy jest więcej. Ja sobie to potem oczywiście zobaczę na sam koniec, a jak ktoś ma ochotę, to może sobie szybko przeliczyć, bo mniej więcej chyba wygląda, jakby to było po połowie. Sprawdzę oczywiście i w ramach ciekawości Wam dam potem znać w relacji. Dobra, to lecimy. Trzy osoby, które dołączają, nie które dołączają, które przedłużają, to jest tak, Magdalena H. K. Ja nie będę Wam oczywiście mówić nazwisk, żeby nie było, ale jak osoba tutaj, jak jesteście tymi osobami z tych karteczek, to myślę, że się będziecie że będziecie w stanie, że dacie radę się rozpoznać. Mogę się wysłowić. Aneta P. Aneta, witam Cię serdecznie. I Magdalena witam i Izabela G. Też Cię serdecznie witam. Ponownie w klubie, w kolejnej edycji. Dziewczyny są tutaj już od poprzednich, tylko wiecie co? Ja chyba będę leciała dalej i będę robiła serducho. Ostatnio doklejałam i zrobiłam z tego serduszko i teraz już będę leciała serduszkiem, więc mam nadzieję, że to będzie fajny kształt na koniec. <laughs> Zobaczymy, bo to wszystko w trakcie. Dobra, tu Magdalena, Aneta, I Izabela. Będzie na spontanie, więc mam nadzieję, że serce wyjdzie w miarę równo. I Katarzyna J, która dołącza. I to jest Katarzyna J, nazwisko ma na 3 sylaby, nie na jedną, bo też będzie Katarzyna J na jedną sylabę, to będzie zaraz. Katarzyna, witam Cię serdecznie. A przy okazji to Was zapytam, czy lubicie zdrobnienia, czy nie, bo ja będę się starała mówić tak, jak jest, tak jak macie na imię, bo wiem, że nie każdy lubi zdrobnienia, a jak już będę wiedziała, że lubicie zdrobnienia, no to wtedy możemy inaczej, wiecie. Ewa P. Ewa P., witam serdecznie. Dobra. Dorota W. To jest też teraz ekipa mocna, 4 osób aż pod rząd, które przedłużają. Dorota, cześć, Aleksandra M, cześć i Martyna P. Martyna P. Bardzo się cieszę, że jesteście i że zostajecie. Powiem Wam, że w kwestii jeszcze przedłużania dostępu, no to jest też tak, że ja cały czas mówię, że jeżeli ktoś widzi tutaj dla siebie wartość i chce zostać, to będzie mi bardzo miło i jest super, ale też jeżeli ktoś na przykład jest już na takim etapie, że nie potrzebuje, nie chce, już ma takie umiejętności na dosyć wysokim poziomie i sporo przerobił i tak naprawdę wszystko, co mógł skorzystać z klubu, no to skorzystał, to też nie ma sensu i nie będę Was namawiać po to, żeby przedłużać, bo wiem, że są osoby, które się nadal wahają, czy zostać, czy nie. No to będzie też wasza decyzja. Ja nigdy nie będę mówić zostajcie, zostajcie, no bo to wy decydujecie, tak? Jeżeli czujecie, że jeszcze coś tutaj dla Was fajnego będzie, to jak najbardziej. A jeżeli nie, to też nie jest tak, że w klubie macie być tu wiecznie. Tu macie wpaść, nauczyć się, trochę się odważyć i wypaść, <laughs> że tak powiem brzydko. Ale to jest tak po prostu, żeby tu się sporo nauczyć i żeby móc potem już działać na 100%. Dobra, zajrzę do Was, bo potem boję się, że nie będę w stanie nadrobić wszystkich komentarzy. Cześć Ela! Udało się zapaść na żywo, super. Super, super. Alicja, dziękuję za pomoc z dostępem, bo nie było. A zrobiłaś czary mary i mam. No, powiem Wam, że to jest cała historia, jeżeli chodzi o dostępy. Ja siedziałam do 3:00 w nocy i sprawdzałam z listą osób, która dołączyła do klubu albo przedłużyła klub i czy te konta, te maile mają konta w systemie. No i się okazało, że sporo tych kont nie ma. No i musiałam wtedy je ręcznie zakładać. W większości przypadków to podziałało, ale nie zawsze. Ela chyba tutaj <laughs> jest najbardziej wytrwała, najbardziej cierpliwa i znosiła tutaj wszystkie te maile, które wysyłałam. Ale na tę chwilę wydaje mi się, że wszyscy już dostępy mają. Gdyby były jakieś problemy, to pamiętajcie, żeby mi pisać, tak? Bo ja wtedy zrobię czary mary i dostęp będzie. Dobra, lecimy dalej. Witam serdecznie Żanetę K. Żanetę. Bardzo ładne imię i powiem Wam, że bardzo rzadko spotykane chyba. Ja znałam kiedyś jedną Żanetę i to chyba na tyle było. Kiedyś znałam Żanetę.
W gimnazjum, a teraz już właśnie dawno tego imienia nie słyszałam. Ja cały czas nie mogę się zdecydować. Edyta, daj znać, może inne osoby też podpowiedzą, albo nie wiem, daj znać, dlaczego na tak, dlaczego na nie. Nie wiem, jak ci <laughs> pomóc. Nie będę mówiła chodź, no bo ja chcę po prostu, żebyś to czuła i żebyś wiedziała, czy tak, czy nie, bo może nie, może to nie jest ten moment, a może tak i się za pół roku okaże, że no bardzo dużo rzeczy się zmieniło. Daj znać, jakie są rzeczy takie, przez które się wahasz. To może tutaj będziemy w stanie pomóc. I jest Żaneta, super, jest, jest. I Ania też będzie zaraz witana, Ania. Dobra, Natalia. Natalia jest z Torunia i my jak się czasami, chciałam powiedzieć, spotykamy, ale najczęściej jest tak, że Natalia jak wpada, to ja śpię <laughs> już. I kiedyś musimy się zgadać, Natalia, w końcu, bo no bo tak nie może być, że my się mijamy. Dobra, Natalia, cześć, bardzo mi miło, że zostajesz. Dobrze, teraz dołączyła Patrycja J. Gdyby ktoś miał wątpliwości, czy to jesteście wy, czy nie, to mi piszcie, ja wam potem dam znać, bo ja mam listę osób i to leci po kolei. Zgodnie z tą moją listą, także ja mogę powiedzieć, gdzie tu jesteście na serduchu. Dzisiaj nadrobię to, czego nie zrobiłam ostatnio, czyli zrobię zdjęcie tego <laughs> serducha, bo ostatnio nie zrobiłam. I nie miałam żadnej pamiątki. Patrycja, bardzo cię serdecznie witam. Ela, spokojnie, to raczej ty jesteś wytrwała, dzięki, ja od rana w wolnej chwili zwiedzam stronę i niewyczerpane źródło się wydaje. No, sporo jest rzeczy, ale spokojnie macie dużo czasu na to, żeby to zrealizować. Także po pierwsze nie obawiać się, że jest tego za dużo, bo na pewno dacie radę. A po drugie też zobaczycie po prostu, na jakich rzeczach wam najbardziej zależy i od tych bym zaczęła. Od tego, na czym wam najbardziej zależy. Dobra, Patrycja, przypinam cię tu. W sensie przykładam, bo to się przykleja samo. I teraz dwie osoby, które też przedłużają, to jest Agnieszka G. Nie chcę mówić nazwisk, bo wiecie, bo to tam RODO coś tam, żeby nie było, ale ja myślę, że Agnieszka się rozpozna i Anna KS też się rozpozna tutaj. Witam was serdecznie, dziewczyny, ponownie. Dobra. Natalia jest na żywo. Oczywiście dla ciebie zawsze znajdę czas. No właśnie, musimy się zgadać i po prostu ja sobie zapiszę w kalendarzu tego dnia o tej godzinie kawa i po prostu trzeba to ten. Bo wiele razy mówię i wiele razy tak się oferuję, a ostatecznie to padam i teraz jest dla mnie taki dosyć intensywny czas, no bo dużo rzeczy się dzieje i w klubie, i też była promocja, bardzo dużo paczek było wysyłanych i pakowanych i wycinanych tekturek. Platforma była przenoszona cała w lutym w sumie, bo w nowym miejscu się teraz widzimy od tej edycji. Dwie edycje były na mojej stronie, to była taka platforma wyklikana po kursie, wtyczką taką specjalną zabezpieczającą, a teraz już jest taka z prawdziwego zdarzenia, no i wszystko trzeba było tam przenieść. To nie jest takie, że ja sobie przyciągam i upuszczam, tylko po prostu stworzona platforma od nowa tak naprawdę była. Więc to było bardzo dużo pracy, ale już jest zrobione, <laughs> więc mogę trochę odetchnąć już niedługo. Dobra, kolejne osoby witamy. Katarzyna P.
Katarzyna P. też dołącza. Witam Cię serdecznie, Katarzyno. Jak będę mogła mówić Kasiu, to mi powiedz, albo Kasia. Na razie Katarzyno. Joanna K. Joanna przedłuża również. Powiem Wam, że ja tylko jeszcze muszę sprawdzić. Sprawdzałam chyba wczoraj i chyba 20 osób albo 21 było od samego początku, bo to już jest jakby druga możliwość przedłużenia. A teraz nie wiem, ile jest, musiałabym zobaczyć. Także Joanno, witam Cię serdecznie. Ojej, trochę tych karteczek tutaj jest. Anna P. To jest tak, to jesteś ty, Anno P. Ja gdzieś tutaj Ciebie widziałam, że się witałaś. Ale nie powiem, żeby nie było, że zdradziłam <laughs> nazwisko. To cześć, witam serdecznie. Dobra, będę leciała teraz będę leciała do góry. Będę leciała do góry. Mam nadzieję, że coś z tego serducha wyjdzie. Dwie osoby kolejne, które dołączyły, to jest Alicja W. Cześć. <laughs> Wcale nie zdradzam, która to Alicja tutaj obecna. I Natalia K. Cześć dziewczyny, witajcie. Bardzo mi miło i pamiętajcie, że zawsze jak macie jakiekolwiek pytania, to śmiało do mnie piszcie. Na klubie też dałam taki link specjalny na wszystko, <laughs> w takim sensie, że jak ktoś ma jakieś pytania, problemy, wnioski, prośby, uwagi, spostrzeżenia, to się po prostu wysyła szybką wiadomość i do mnie to trafia. Wydaje mi się, że to też sporo ułatwi w tej edycji, żeby w miarę przepływ informacji szybko się odbywał i ja też, żebym mogła w miarę szybko reagować. Dobra, to witajcie dziewczyny. Lecę tutaj teraz do góry. Mam nadzieję, że jakoś zakręcę tym serduchem, żeby tutaj było serducha. I teraz Marta Z myślnik A. Ja myślę, że jak ktoś ma dwuczłonowe nazwiska, to na pewno będzie wiedział, że to akurat o was chodzi. Także cześć Marta i fajnie, że zostajesz. No i Michalina T. Michalina T. Z Michaliną też dzisiaj sobie trochę pogadałam. Cześć, cześć, cześć. Fajnie, że jesteś, fajnie, że się udało, bo my to gadałyśmy chyba wcześniej jeszcze, że myślisz i tak dalej, także super, super, super. Oczywiście RODO. <laughs> No. Powiem Wam, że z RODO to jest tak, że za dużo się nie zmieniło w zasadzie, jeżeli chodzi o ochronę danych osobowych. Odkąd weszła ustawa RODO, ona tam doprecyzowywała wiele rzeczy. Ale odkąd było o tym głośno, to zawsze każdy wszystko RODO, RODO i w ogóle same numerki bez nazwisk RODO, RODO. A to nieprawda, bo wiele rzeczy po prostu zostaje tak samo, tylko ludzie nie mieli świadomości, że kiedyś też tak było, bo się o tym na głos tak nie mówiło. No ale ja już też tak się trochę śmieję, że RODO, RODO. Dobra, Kinga, Kinga, Kinga. Nie wiem, czy jesteś, czy będziesz, ale chciałam tutaj bardzo Ci podziękować też za całe wsparcie. Kinga też zostaje. I Kinga jest kochaną osobą, która mnie wspiera jak tylko może i kiedy tylko może. Także buziaki i cześć. <laughs> Witam Cię i fajnie, że zostajesz. I my też musimy pogadać. Też musimy pogadać.
Mam nadzieję, że się jakoś kiedyś jeszcze uda spotkać. Osoby z Torunia teoretycznie mają łatwiej <laughs> się ze mną spotkać, ale praktycznie to wcale tak nie wychodzi. Czasami może być tak, że właśnie z osobami gdzieś dalej się szybciej spotkam, ale to też głównie wynika z tego, że w różnych porach jestem w domu i w różnych mnie nie ma. Także jak ktoś by chciał, ktoś jest z okolic i chciałby się kiedyś jakoś tak spotkać, to ja w ogóle proponuję może na taką wspólną kawę w parę osób. Możemy gdzieś wyjść. W ogóle powiem Wam jeszcze małą ciekawostkę, bo pode mną, pod moim mieszkaniem jest kawiarnia. To znaczy była kiedyś i od półtora roku, czy od 2 lat, od półtora chyba, nie działała, no bo się zamknęła i od paru dni, od soboty chyba, otworzyła się inna. Więc jakby ktoś kiedyś chciał w Toruniu wypić ze mną kawę, <laughs> słuchajcie, daleko nie mam, mogę zejść na dół i możemy sobie spotkać się. Dobra, lecimy dalej. Katarzyna J. i Aleksandra O. Katarzyna J. i Aleksandra O. to są nowe dwie osoby w klubie. Witam Was serdecznie i teraz w ogóle będą jeszcze 4 nowe osoby, bo ja to tak po kolei lecę, jak dołączałyście. Więc Katarzyna, Aleksandra, przyklejam Was tutaj. Ja zaraz sobie to serducho ułożę, żeby ono było ładne, jak będę robić zdjęcia, dobra? I jest Daria S. Cieszę się, że już wszystko gra, bo to <laughs> też dzisiaj sobie chwilę pogadałyśmy. Już powinno być spoko. A przy okazji właśnie to powiem Wam, że jak się logujecie i jak na przykład oglądacie jakieś nagrania i coś może ciąć na przykład, albo być jakiś problem z wyświetlaniem, to możecie spróbować zrobić albo mniejszą jakość wideo, albo spróbować się przełączyć na inny internet, bo tak też może być i mówię to wszem i wobec, bo taki właśnie jest, taka sytuacja nastąpiła, że coś tam się nie chciało załadować z telefonu, a potem z komputera poszło, więc próbujcie na różnych urządzeniach i na różnych internetach, bo tak czasem może być. Jeżeli chodzi o nasze live'y takie cotygodniowe, to one są takie dosyć lekkie. Jeżeli chodzi o warsztaty, szkolenia, no to to są większe filmiki i trochę cięższe, więc one potrzebują może nie jakiegoś hiperinternetu, ale no trochę lepszego, a jeżeli byłby problem, to wtedy przełączacie sobie jakość nagrania na niższą i tak naprawdę dużo się nie traci, bo to tak naprawdę niższa jakość też wystarczy Wam, a będzie lepiej to szło. To tak. Dobra, Daria, cześć. 100 kilometrów to też okolica, pisze się na kawę, dobrze. <laughs> Dobra, dobra. 100 kilometrów to jest chwila. Godzinka tam, nie? Dobra, dłużej, żeby nie było, że namawiam tutaj do przestępstwa jakiegoś. Chyba że jest ekspresówka, to się da. Agata. Agata, witam serdecznie. Agata S. I od razu przy okazji też Anna H. Agata S. i Anna H. Cześć, cześć, cześć. Dajcie znać, czy jesteście, bo może jesteście.
Tu was dam. Będzie taka lewa strona, znaczy moja lewa, a wasza prawa. Strona różowa, a druga strona niebieska się robi. Agnieszka W myślnik G. Myślę, że też Agnieszka się tutaj rozpozna. Witam cię serdecznie. I jeszcze będziemy mieć jedną osobę, która dołącza, a pozostałe to są już, które przedłużają. Także teraz się zaczyna się niebiesko. Więc damy tak. Dobra, nie będę teraz tego ustawiała, żeby nie stać do was tyłem, ale za chwilkę sobie to poustawiam. Dobrze, witam Magdalenę G. Magdalena G też zostaje u nas i Sabina C. I Sabina też zostaje, bardzo się cieszę, dziewczyny. Dobra, Asia, to jesteśmy umówione. Kwestia, ja myślę, że jak się trochę ociepli, to można naprawdę coś zrobić. Tylko też, żeby nas sanepid nie dojechał, to <laughs> musimy... Ta kawiarnia jest, ona na razie na wynos robi, bo tam na miejscu nie można siadać, ale myślę, że jak za dużo osób nie będzie, no to chyba się można zobaczyć. A jak się ociepli, to mam nadzieję, że te restrykcje też trochę puszczą. Nie śledzę, powiem wam, że wiem, że się zbliżało wysoko chyba, dużo zachorowalność, a teraz nie wiem, ostatnie 2 dni to nawet nie wiem, ile tego jest i no i mam nadzieję, że im będzie cieplej, tym będzie łatwiej się też spotykać. Dobra, Magdalena i Sabina, daję was tutaj. <laughs> Czekaj, Magdalena i Sabina, tak. I Anetę, dobra. Żeby jakieś serducho z tego wyszło, oby. Okej. Marta P. Marta P. dołącza. Cześć Marta i witaj. Będziesz u góry serducha, <laughs> jakbyś się szukała. Daję cię u góry. I teraz nie wiem, teraz chyba to serducho będzie wydłużane, bo <laughs> trudno mi zdecydować, gdzie tutaj was dokładać. Dobra. Będzie serducho takie, wiecie, jak kształt mojego serca HDF-kowego. Chciałam wam pokazać, ale nie widzę. Marta, ja mam ponad 300, też się piszę. Toruń ma cudowny kamping, bardzo nam się podobało i na pewno jeszcze odwiedzimy. W ogóle, jeżeli kiedykolwiek będziecie planować wypad do Torunia, dawajcie znać wcześniej. Ja nie obiecuję, że ze wszystkimi i nie wiadomo na jak długo, ale jak tylko będzie taka opcja, że będę na miejscu, a wy gdzieś będziecie tutaj, to dla mnie nie jest problemem wyskoczyć na chwilę i się pokazać, tak? Nie, że pół dnia, bo najczęściej takie tam, chyba że z dużym wyprzedzeniem, no to jestem w stanie to zaplanować, a tak randomowo, no to na chwilkę, jak tylko mogę, to wyskoczę. Czasem może być tak, że nie mogę, no to dam wam znać, że nie mogę, ale zawsze piszcie. Zawsze piszcie, jak będziecie do Torunia się zbliżać. Mam rodziców pod Bydgoszczą. No to super, o widzisz, o widzisz. W Bydgoszczy czasem bywam. Ostatnio rzadko, ale to jest też rzut beretem. Kiedyś mi się wydawało, że to jest tak daleko, ale to jest chwila. Także dobrze, dobrze, dobrze. Może jakieś tutaj będą w końcu warsztaty w Toruniu. Powiem Wam, że ja bym bardzo chciała, tylko że za bardzo nie ma tutaj możliwości, jeżeli chodzi o miejsce. Ja na razie nie mam domu z poddaszem, z pracownią, żeby móc organizować u siebie. A takich miejsc kreatywnych z miejscem na to, żeby sobie tutaj podziałać, to naprawdę no nie znam. Są jakieś miejsca, gdzie można kupić jakieś papiery, ale też nie za dużo. Lokalnego takiego sklepu scrapbookingowego z prawdziwego zdarzenia to nie ma. Kiedyś tam w Bliku trochę papieru wiem, że można było dostać, ale teraz mam wrażenie, że ja mam najwięcej <laughs> papierów w jednym miejscu i nie ma innego takiego sklepu. W sensie nie sprzedaję papierów, ale no nie ma takiego miejsca, gdzie chociażby papiery można kupić, więc wszystko przez internet. Ale gdyby ktoś chciał tutaj rozwinąć takie miejsce, to ja bardzo wspieram i jeżeli chodzi o promocję, to was wesprę i w ogóle dawajcie tylko znać, jak ktoś ma ochotę zakładać tutaj sklep z pracownią jakąś w Toruniu, ja na pewno nie, na tę chwilę przynajmniej i na najbliższe 2 lata, ale gdyby ktoś chciał, to ja będę wspierać. Dobra, Aleksandra N. Aleksandra N. Bardzo witam Ciebie serdecznie ponownie. I Klaudia D. To teraz po dwie sztuki. Tylko wyszło nieparzyście, no ale dobra, to wy jesteście tutaj dwie. Aleksandra N. i Klaudia D. Cześć, cześć, cześć. Przywieszam Was na dół serduszka, przy ogonku, gdzieś tutaj. Nie wiem, w którym miejscu serduszka jest lepiej. Chyba w każdym, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że to jest serducho, to też jest spoko nawet. Także niezależnie od jego <laughs> części. Anna Z, Anna Z, cześć, cześć, cześć. I w ogóle powiem Wam, że o ile się nie mylę, to zaraz Wam powiem. O ile się nie mylę, to chyba jest nas 69 na tę chwilę. Ładna liczba bardzo. Chyba że ktoś w międzyczasie jeszcze dołączył, ale sprawdzałam przed rozpoczęciem live'a, no to tak, jeżeli dobrze liczyłam, no to właśnie tak było. I ostatnie dwie osoby powitane dzisiaj to jest Mariola K. I Krystyna S. Dziewczyny, bardzo mi miło, że zostajecie. Przywieszam Was przy ogonku. Widzimy się na grupie. I co? I co? I wszyscy. Mariola i Krystyna. Dobra, zrobię tylko tak, tak, tak. Nie ma chyba tragedii, co? W miarę to jakoś wygląda. Może w tej kawiarni. No właśnie, jeżeli chodzi o kawiarnię, to musimy poczekać, aż ona się otworzy. Ja tam muszę w ogóle pójść. Z tego, co się zdążyłam zorientować, to właściciele są dosyć spoko. Nazywają się Cake Today. I napisałam to gdzieś tam w komentarzu u nich na fanpage'u, że miałam iść na dietę i w ogóle miałam, znaczy nie miałam iść na dietę, tylko miałam robić formę, a oni nagle mi się pode mną otwierają. To mi tylko odpisali cake today, diet tomorrow i powiem <laughs> wam, że to mi się spodobało. Chociaż za słodyczami to ja tak muszę unikać trochę. No ale hasło fajne, cake today, diet tomorrow, czyli dzisiaj ciacha, a dieta jutro. Także potem poznaję, że są w miarę spoko i są tacy, no, i że się chyba dogadamy. Dobra, słuchajcie. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, Daria, byłaś. Zaraz ci powiem, gdzie jesteś. Tutaj. A cię jeszcze tutaj. To Daria przybyła, to witam cię serdecznie, Dario. <laughs> Jesteś w lustrzanym odbiciu, wiem, ale niestety nic nie zrobię. Zrobię serducha zdjęcie i wrzucę na Insta i to automatycznie też idzie na Facebooka relacje, więc tam się śmiało proszę odnajdywać, nie wiem, kopiować sobie, jak macie ochotę wykorzystać to serducho i sobie puścić u siebie, to też śmiało, jak najbardziej się częstujcie fotką. No, także Daria. Jesteś po różowej stronie serca. <laughs> No. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, to piszcie mi śmiało. Ja też uzupełniam pytania i odpowiedzi, taką sekcję na tej stronce mojej. Dołączać jeszcze można do piątku. Jak ktoś się waha, bo tu widziałam, że pisałyście, że się też wahacie, myślicie, to myślcie. Ja nie będę wam mówić, że chodźcie, chodźcie, bo to po prostu trzeba zobaczyć, czy to jest coś dla was, czy te treści, które są wam jakąś wartość też dadzą i czy będziecie mieć czas, chociaż z tym czasem to też nie jest tak, że trzeba jakoś nie wiadomo dużo go mieć. Dużo pytań o to miałam. Czy dam radę, bo tam mam trójkę dzieci, czwórkę dzieci, bo mam pracę, bo mam coś tam. Czy uważasz, że dam radę być w klubie i tam z niego korzystać? No to powiem wam, że zawsze da radę, jeżeli poświęcicie na to troszkę czasu i sobie to zaplanujecie. Ja sobie też postanowiłam, że w tej edycji będę wspierać was w taki sposób, że będę wycinkowo po prostu wybierać różne treści z klubu i będę zachęcać was do tego, żeby do tego zajrzeć i przerobić. Może w taki sposób, no bo tak naprawdę wchodzicie i jest bardzo dużo różnych rzeczy. No i niektóre można sobie załączyć, słuchać tam w międzyczasie i spoko. A do niektórych trzeba przysiąść, bo jeżeli chodzi o warsztaty, to no to słuchając warsztatu to spoko też można. Ale mimo wszystko radziłabym raczej, jak już się zabieracie za warsztaty, to usiąść do swojego blatu, biurka, stołu, kącika, czy na podłodze, <laughs> jak tam gdzie tworzycie i po prostu tworzyć z tego, co macie. Albo wcześniej możecie też sobie zobaczyć listę materiałów, jaką tam używałam i nie trzeba mieć nigdy, to nie jest tak, że musicie mieć wszystko. Możecie mieć większość, nie wszystko trzeba mieć. Można zamienniki sobie stosować, część rzeczy można pominąć. Ważne jest, żeby po prostu do tych warsztatów usiąść i stworzyć tę pracę, bo samo oglądanie jest spoko, ale najwięcej uczymy się poprzez działanie, więc ja będę Was zachęcała do tego, żeby po prostu działać i tworzyć. Napiszę na priv na Instagramie, Wiola. Dobrze, dobrze. Miło być wśród Was. Też się cieszę, słuchajcie. Też się cieszę. Myślałam, że będą wejściówki. Myślałam, że będą wejściówki w poniedziałek. W sensie? <laughs> Czekaj. Aleksandra, ty jesteś? A ty nie byłaś Aleksandra wcześniej? Poczekaj. Znajdę cię i ci pokażę, dobra? Oznaczę cię <laughs> na zdjęciu. W ogóle jak ja bym znała wasze konta, tak jakbym potrafiła dopasować instagramowe, to mogę was też oznaczyć, także jak macie jeszcze chwilę i możecie, i dopóki nie publikuję tej foty, to możecie mi pisać tutaj w komentarzu, to postaram się wasze profile oznaczyć na Insta. A jak nie oznaczę kogoś, to sobie bierzcie tą screena z tego zdjęcia i sobie też możecie u siebie Dać, jak się znajdziecie. Dobra, słuchajcie, będę kończyć. Ja jestem cały czas na Instagramie. Zaraz jadę po dziecko. To zdrowe. Jedno mam zdrowe, jedno chore w domu. Potem dwa treningi, w międzyczasie zakupy. Także będę na telefonie, a pod wieczór sobie wejdę jeszcze na komputer i jak tylko będę miała chwilkę, to będę odpowiadała na pytania. Także trzymajcie się, życzę miłego popołudnia i będziemy jeszcze pewnie się raz albo dwa zobaczymy. Ja myślę, że pewnie raz się przywitamy, chyba żeby się coś wydarzyło, że nagle by dużo osób dołączyło, bo też nie chcę takimi jakimiś wielkimi rzutami tutaj naraz witać, tylko tak właśnie trochę osób zobaczymy, więc prawdopodobnie <laughs> będzie przywitanie w sobotę, ale zobaczymy, może jeszcze gdzieś tam po drodze się uda. Warsztaty są mega fajną sprawą, bardzo dużo rzeczy można się nauczyć, polecam całym sercem. Dzięki, Asiu, dzięki, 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 dzięki. Ja mam na Insta, dobra, widzę, że widzę nazwę, dobra, dobra, to postaram się znaleźć. Dobra, trzymajcie się, słuchajcie. Jeszcze raz miłego popołudnia i do zobaczenia. To pa.